Szczęść Boże, nazywam się Michał Tomiak, jestem księdzem, wikariuszem w parafii Świętego Rocha w Poznaniu i wspólnie z ProPublico postanowiliśmy nagrać właśnie ten film, aby podzielić się doświadczeniem zrobienia tak zwanych live'ów, transmisji w dobie koronawirusa, w dobie tej pandemii. Chcemy podzielić się tym doświadczeniem. My już to robimy, już któryś dzień to wychodzi. Bardzo chcielibyśmy zachęcić do tego, żeby także u Was w parafii, drodzy księża proboszczowie, drodzy parafianie, drodzy diecezjanie, żebyście też próbowali pomagać ludziom przez transmisję nabożeństw, Eucharystii zwłaszcza, pomagać ludziom łączyć się za pomocą transmisji w modlitwie. Moi drodzy, to nie jest trudna sprawa, a tak naprawdę myślę, że kiedy ma się troszeczkę sprzętu i trochę chęci, to jest bardzo prosta sprawa. Czego potrzebujemy, żeby zrobić transmisję z parafii do naszych parafian? Potrzebujemy, wystarczy telefon, smartfon z dostępem do internetu. Najlepiej, żeby tam był dobry transfer, żeby cały czas móc transmitować to wydarzenie. Najlepiej, gdybyście też posiadali taki mały zestaw mikrofonowy. Ja go kupiłem już jakiś czas temu. On w zupełności wystarcza. To jest koszt rzędu, myślę, 200-300 zł. To są dwa transmitery. Jeden, który jest podłączony do mikrofonu, który podpinacie sobie gdzieś tutaj, albo ustawiacie na jakimś wysięgniku przed siebie, wtedy kiedy potrzebujecie używać jeszcze rąk do przerzucania kartek, do trzymania różańca. I ma ze sobą transmiter, który wysyła ten dźwięk do drugiego urządzenia, które jest spięte z telefonem, smartfonem. Oba urządzenia są włączone, one się ze sobą łączą i dają przepiękny efekt, bardzo czysty, wyraźny dźwięk, który jest słyszalny też w domach u naszych odbiorców. Moi drodzy, bardzo dobrze kupić taki zestaw. Nie tylko myślę na to, co teraz przeżywamy, ale w przyszłości myślę, że one mogą bardzo, bardzo pomóc w różnych innych wydarzeniach. Warto także mieć statyw, w który wpinamy nasz telefon, nasz smartfon. Moi drodzy, ten statyw można rozłożyć tak, że on stoi gdzieś na wysokości głowy dorosłego człowieka. Bardzo łatwo się nim operuje, operuje się nim też precyzyjnie, także można ustawić kamerę na prezbiterium czy na osobę mówiącą. Zdaje egzamin, koszt rzędu 100-150 zł. Już macie bardzo fajny statyw. Moi drodzy, i to jest wszystko ze sprzętu. Kiedy to wszystko ze sobą się połączy, można transmitować dowolne wydarzenie o dowolnej długości. Jesteśmy wtedy połączeni właśnie w jedną wspólnotę. Chciałbym ten film skierować szczególnie do Was, bracia w kapłaństwie, którzy może uważacie, że gdzieś nie umiecie tego robić, nigdy tego nie robiliście. Kochani księża, to nie jest żaden problem. Ja się tego nauczyłem dosłownie w kilka minut. Zachęcam bardzo do tego, żeby poszukać, ogłosić, aby zgłosili się parafianie, którzy na tym się znają. Oni na pewno pomogą. Myślę, że to jest taka doskonała okazja też, żeby w naszej parafii właśnie pojawili się ludzie, uaktywnili się ludzie, którzy się na tym doskonale znają. My nie musimy się na tym znać. My mamy dać właśnie dobrą nowinę, my mamy się modlić. Myślę, że ludzie bardzo szybko pomogą. Trzeba tylko troszeczkę wyjść z inicjatywą, nie bójmy się tego, a myślę, bardzo przez to pomożemy. Moi drodzy, ja transmisję robię za pomocą Facebooka. Jest to bardzo, bardzo prosty proces. Oczywiście trzeba mieć konto na Facebooku. Ja akurat w moim parafii tutaj na Rocha robimy to za pomocą strony Duszpasterstwa Akademickiego, za pomocą fanpage'u Duszpasterstwa Akademickiego, bo nie mamy Facebooka parafialnego, więc ogłosiliśmy to, że będziemy to robić za pomocą właśnie tej strony. A metoda jest szalenie prosta. Wchodzi się w Facebooka, ustawia się transmisję, włącza się, kiedy już ma się podłączony sprzęt i całość rusza, możemy już transmitować wydarzenie. Jeśli ktoś nie ma konta na Facebooku, myślę, są dwie opcje. Pierwsza to założyć po prostu konto, poprosić kogoś o pomoc, żeby troszeczkę w tym zacząć się poruszać i robić to w miarę sprawnie, albo poprosić kogoś właśnie z gotowym narzędziem, kto będzie Wam pomagać takie wydarzenia robić. Kochani, <laughs> padło oczywiście pytanie od razu, co zrobić, jeśli mam tylko telefon? Nie ma póki co tego sprzętu. W ogóle się tym nie przejmować, używać tylko telefonu. Jeśli jest tutaj internet, to wystarczy. Mamy w naszych parafiach statywy do mikrofonów i to wystarczy, żeby póki ten sprzęt nie przyjdzie, póki go nie kupimy. I tak, i tak róbmy to. Wystarczy go zainstalować, usłyszałem o takich bardzo chałupniczych sposobach, gumką recepturką, w jakiejś gąbce umieścić go na tym statywie i to już wystarczy, już róbmy. Nie czekajmy, aż będziemy mieć cały sprzęt. Kochani, ja to zbierałem przez kilka miesięcy też, bo troszeczkę robimy tu tych filmów w duszpasterstwie akademickim i było nam to potrzebne, więc ja już to miałem. Ale w ogóle się tym nie przejmować. Wystarczy tylko telefon. Dzisiaj praktycznie wszystkie telefony mają kamerki i już ruszamy. Także róbmy, transmitujmy, budujmy relacje. Kochani, też nie tylko księża oczywiście, ale drodzy parafianie z różnych parafii naszej diecezji. Jeśli tylko czujecie, zauważacie, że w parafii nie ma transmisji, a wy bardzo tego potrzebujecie, to zaproponujcie pomoc. Myślę, że jest mnóstwo ludzi, którzy naprawdę by pomogli. Czy mają sprzęt, czy mają pomysły, mają doświadczenie w tego typu sprawach. Idźcie do waszych księży proboszczów, zaproponujcie pomoc. Właśnie niech to będą też inicjatywy oddolne, niech to wszystko buduje też piękne relacje na przyszłość. Bardzo do tego zachęcam. My też mamy tutaj, korzystamy z pomocy naszego informatyka, który te transmisje z Facebooka wrzuca na stronę parafialną. To jest jego działka, on to robi codziennie. My tylko do niego dzwonimy, czy słuchać dobrze dźwięk. Więc zobaczcie, te takie kooperacje wychodzą i to pięknie działa. Wystarczy sam telefon na pierwszy moment. Więc teraz krótka instrukcja. Zakładam, jeśli mam statyw, na statyw mój telefon. Wchodzę w aplikację Facebooka, wybieram konto, z którego będę transmitować, czyli na przykład u mnie Duszpasterstwo Akademickie Świętego Rocha. Jest zakładka Przegląd i jest ikonka na żywo. Tak, wszystko się ustawia i gotowe. To jest wszystko. O, ustawiam sobie tylko obraz, kadruję, sprawdzam, jeśli mam mikrofon, mam transmitery, ustawiam to i wystarczy tylko kliknąć i zaczynam transmisję. Zobaczcie, to trwało 10-15 sekund i rozpoczynamy transmisję. Żadna filozofia. Bardzo proste, intuicyjne narzędzie i działamy. Pozostaje mi życzyć powodzenia. Gdybym mógł jakoś pomóc, myślę, że śmiało dzwońcie do Świętego Rocha. Spróbuję telefonicznie też pomóc, ale myślę, że w swoich parafiach mamy naprawdę wszystko, czego nam potrzeba. Mamy wspaniałych ludzi, tylko kupić trochę sprzętu, poprosić ich o pomoc i udostępniać wydarzenia. Bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Powodzenia.